Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Rogaliki drożdżowe z serem i owocami. Składniki na około 20 sztuk, ciasto drożdżowe, 500 g mąki pszennej typ 450-550, 30 g świeżych drożdży lub 7 g suchych, 250 ml ciepłego mleka, 80 g masła roztopionego i ostudzonego, 70 g cukru, 2 żółtka, szczypta soli, 1 łyżeczka cukru waniliowego. Nadzienie serowe, 250 g twarogu półtłustego, 1 żółtko, 2 łyżki cukru pudru, 1 łyżeczka cukru waniliowego. Opcjonalnie skórka z cytryny lub kilka kropel ekstraktu waniliowego. Owoce, garść borówek, malin, jagód lub pokrojonych brzoskwiń, świeżych lub z puszki. Dodatkowo jedno jajko do posmarowania rogalików. Cukier puder do posypania. Przygotowanie. Przygotuj zaczyn. Drożdże rozpuść w letnim mleku z jedną łyżką cukru i dwiema łyżkami mąki. Odstaw na 10-15 minut, aż zaczyn się spieni. Zrób ciasto. Do dużej miski wsyp resztę mąki, cukier, cukier waniliowy, sól i żółtka. Wlej zaczyn i zacznij wyrabiać ciasto. Gdy składniki się połączą, dodaj roztopione masło. Wyrabiaj około 10 minut, aż ciasto będzie elastyczne i gładkie. Przykryj ściereczką i odstaw w ciepłe miejsce na około 1 godzinę. Powinno podwoić objętość. Przygotuj nadzienie. Twaróg wymieszaj z żółtkiem, cukrem pudrem i wanilią, można przetrzeć przez sito, by był gładki. Formowanie rogalików. Wyrośnięte ciasto podziel na dwie części. Każdą rozwałkuj na koło i podziel na 8-10 trójkątów. Na szerszym końcu każdego trójkąta połóż łyżeczkę nadzienia serowego i kilka owoców. Zwiń w rogalik, zaczynając od strony nadzienia. Ułóż na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Drugie wyrastanie. Odstaw rogaliki na 20-30 minut, by lekko podrosły. Pieczenie. Posmaruj roztrzepanym jajkiem. Piecz w 180 stopniach Celsjusza góra-dół przez 18-20 minut, aż będą złociste. Ostudź lekko i posyp cukrem pudrem. Jeśli chcesz, możesz dodać do ciasta łyżeczkę soku z cytryny lub skórkę pomarańczową, pięknie podbije aromat. Nadzienie serowe można wzbogacić o łyżkę budyniu waniliowego w proszku, wtedy będzie gęstsze. Świetnie smakują jeszcze lekko ciepłe z kubkiem mleka lub kakao. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.